Opóźnieniem. Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie. Nazywam się Ayla i będę prowadzić wieczór wróżb dzisiaj dla Państwa przez godzinę. Numer telefonu Eureka, wreszcie ja widzę siedemset osiem siedem osiem osiem zero siedem osiem do eksperta, czyli do mnie. Bardzo proszę o wysyłanie es em esów Państwa pod ten numer. Kto chce uzyskać wróżbę ode mnie, niech wysyła es em es i drodzy Państwo, anonimowo, jeśli chcecie wróżbę, bardzo proszę, żebyście wpisywali na początku tego es em esa słowo anonim, anon, ale wpisywali swoje imiona i daty urodzenia, bo mnie to jest do wróżby potrzebne, chyba że bardzo dobrze się znamy, energię Państwa znam i mam tu już w tych rękach, w tych kartach, no to wtedy wiadomo, namierzę w czasoprzestrzeni, ale, ale całą resztę proszę o przesyłanie imienia i daty urodzenia. Tylko i aż tyle potrzebuję do wróżby. I co, drodzy Państwo? I będziemy zaczynać w takim razie, bo widzę, miałam dzisiaj problemy z dojazdem i troszeczkę parę minut opóźnienia mamy, więc, więc zaczynamy wieczór wróżb. I tak, pierwszy es em es od pana Artura. Przeczytam, Panie Arturze, dzień i miesiąc urodzenia, nie będę czytała pana roku urodzenia. dwudziestego trzeciego maja. Fajna data. Kiedy spotkam miłość swego życia? Ten dwudziesty trzeci z dnia urodzenia. Ja nie jestem bardzo mocnym numerologiem i moim konikiem raczej są rytuały, tarot i innego rodzaju karty wyrocznie. Natomiast coś tam z numerologii wiem, a ponieważ dzień urodzenia ma Pan, powiedzmy sobie, bardzo blisko wibrujący z moim dniem, prawie taki sam, a nawet taki sam. Stąd też wiem, że jest to jakby taki dzień, który mówi ludzie w czepku rodzeni, bardzo mocno wspierająca energia z otoczenia, szczęście powinno być, chaosu trochę wnosi to wszystko, ale tak naprawdę jak tak patrzę, piątka z miesiąca i jednak jakby nie było piątka z dnia urodzenia, mówi, że to szczęście to raczej w drodze Pan powinien szukać, tak to powiem, a to tak jakby patrząc na datę, to mi się wydaje, że gdzieś tam, jak Pan gdzieś jeździ czy się przemieszcza, to musi Pan czuć ten żagle, wiatr w żaglach. I o to tutaj chodzi. Co ja Panu powiem? Kiedy spotka Pan miłość swego życia? A tu jest tak, dosłownie.
Porusza się Pan, to nie jest zarzut, karty mi pokazują w jakimś tam, powiedzmy, szeroko pojętym, utartym świecie swoim, czyli jak gdyby może to być schemat praca i w tym wypadku, jak zawsze wróżki mówią coś zmienić, a tutaj te karty mówią, a poruszać się w tym schemacie, czyli jeździć do tej pracy, z pracy, robić zakupy w tych samych miejscach, gdzie Pan robi, bo właśnie w tym swoim poukładanym świecie, pokazują mi karty, ma Pan tutaj ogromną szansę spotkać yy, właśnie osobę, która zawróci Panu w głowie. Mnie ta osoba pokazuje się w giermku buław. Może to być zatem dziewczyna taka przebojowa, iskrząca, trochę taki chochlik, czasem może wykazywać się słomianym zapałem, ale na pewno bardzo wesoła, bardzo ciekawska, bardzo taka towarzyska osoba. No, może nie zawsze jej najmocniejszą stroną będzie od razu tak jakby powiedzieć dotrzymywanie słowa. Czasem może rzucić obietnicę i potem nie móc jej dotrzymać. Na przykład umówię się z tobą, a potem okazuje się, że muszę zmienić plany, bo jednak coś innego mi wypadło. Ale to takie urocze może być na samym początku, tak to powiedzmy, <laughs> więc jakoś się tam dogadacie według mnie. I te karty pokazują, że jest to możliwe, Panie Arturze, tego lata. Więc po prostu o co tu chodzi? Jeździć do tego, do tych sklepów, do których Pan jeździ na zakupy, chodzić do tej pracy, do której Pan chodzi, ale jakby żyć aktywnie w ramach tego swojego poukładanego świata. Czyli nawet jak się Panu, nie wiem, skończy gdzieś tam, wie Pan, mleko, czy woda mineralna, czy coś w lodówce, a nie chce się Panu wyjść danego dnia, to może jest znak od sił wyższych, żeby jednak wyjść na te zakupy. Bo mi się pokazuje możliwe jeszcze tego lata, bardzo interesującą znajomość, żeby Pan zawarł. I to jest coś ym, takiego, że umówmy się, no dobra, jak Pan przegapi tą jak gdyby okazję, nie mówię, to nie jest zarzut, jakby Pan nawet ją przegapił, to nic straconego, bo w tym roku jak gdyby taka w ogóle aura, gdzie Pan może, jak to się mówi, poznać jeszcze jedną kobietę, więc od przybytku głowa nie boli. Ja życzę, żeby Pan wybrał tę właściwą, ale poważnie rzecz biorąc to, jak to się mówi, tu nie chodzi o to, żeby Pan na jakieś wycieczki krajoznawcze wyjeżdżał, tylko po prostu żyć i uśmiechać się do ludzi, reszta się powinna zadziać. I o to tu chodzi. I trzymam za to kciuki, niech się spełni to, co dobre, razy trzy, razy trzy, razy trzy. Dobra, to teraz popatrzmy, co mi tutaj, kochani, piszecie jeszcze. O, widać, słychać, dziękuję. <laughs> Podpowiedź dostałam, dobrze. Jakby co, to już, dobrze, tylko mnie się tutaj oczywiście tak, jakby powolutku dzisiaj działa, drodzy Państwo. Chociaż internet mam szybki, ale zdaje mi się, że Czas już na wymianę mojego komputera. Dobra. Bez imion. Bez imion. Pani na literę D, więc tylko tak powiem. Dobry wieczór. Witam. Jak pokazują się działania Pana na literę T na najbliższy czas? Okej. Dobra. Dobra. Uparcie, przebojowo, będzie jakby z uporem dobijał się swego, tak mi pokazują te karty. No, przebojowo i podbojowo, bo tu jest i król buław, i siedem buław jakby przed jego nosem pokazane, więc będzie się dobijał o, o uwagę, o zaistnienie, o to, żeby jak gdyby, no właśnie, jak to się mówi, zaproponować być może to i owo, tak jakby rzeczywiście przebojem i podbojem pokazują mi te karty, więc fajny, fajny ten najbliższy czas. Możliwy jakiś wyjazd, jeszcze jeden przy nim pokazuje się, możliwy. I na głowie jak gdyby sprawy związane, ale ponieważ mnie się pokazują sprawy sądowe, ale jakby wiadomo, może to być związane z zawodem pana po prostu, to wiadomo, więc jakby on na głowie ma dużo, natomiast aspekt tutaj jak gdyby buław, absolutnie ogień, pasja i wszystko to, co nazywamy pazurem rockowym, czyli chęcią popisania się, zaistnienia, bojów, podbojów, przebojów, byle nie rozbojów, ale tego mi karty nie pokazują, to wszystko tutaj jest. Gra i buczy i naprawdę, i naprawdę fajny tydzień się zapowiada, ale nie tylko tydzień, ale jakby najbliższy ten, powiedziałabym, czas taki, wiadomo, może nie do końca roku, ale tam najbliższe tygodnie, takie, takie rzeczywiście dynamiczne przy Was, tak to powiem. Cokolwiek to znaczy, matko, a powiem, no jak karty pokazują, wie Pani, pokazuje mi się coś takiego jak zakup dosłownie psa, albo chęć takiego zakupu, więc cokolwiek to znaczy, może będziecie rozmawiać jak gdyby o rasach psów, czy ja nie wiem, ale nawet taki de-, jakiś taki detal tu wyszedł, jak ja to mówię od czapy, ale skoro to wychodzi, to mówię. <laughs> Więc może tu coś jest na rzeczy takiego jeszcze ze, z czworonożnym przyjacielem. Co to jest? Nie wiem, ale dosłownie wyszło, więc podpowiadam. Ogólnie super. Po prostu będą starania, będą ambitne plany ze strony Pana i tak jak mówię, fajne, fajne zabiegi o to, żeby, no właśnie, żeby ten czas był jak najmilszy. Dynamiczna akcja. I teraz tak, co my tu mamy, drodzy Państwo, już. Anonim. Dobra, to jak ja to?
Zakoduję. Jak anonim, to powiem imię Pani tylko, nie powiem imienia Pana, o którego Pani pyta. Pani Paulina, i tu podam dzień Pani urodzenia, siedemnasty, tak się umówimy. Pani Paulina, urodzona z dnia siedemnastego, datę widzę, pyta Pani o Pana na literę P i to będzie tak. Proszę o prognozę na miesiąc lipiec dla naszej relacji romansu. Pozdrawiam serdecznie. Ja też pozdrawiam Pani Paulino. Które karty mnie tutaj do Was zawołają? Które karty mnie do Was zawołają? A zaczarowany las mnie woła, to niech będzie, tak baśniowo. Mhm. Na lipiec. Paulina. Uwaga na tak zwane szeroko pojęte osoby trzecie, które mogą próbować zaburzyć harmonię Waszej relacji. Lipiec piękny czas, dużo pracy mi się pokazuje, dużo takiej jakby pracy i po stronie Pani, bo tu dosłownie jest taka piękna karta w zaczarowanym lesie, ósemka denarów wygląda tak o pięknie i ciekawie w zielonej scenerii, ale to oczywiście nie chodzi o to, że praca będzie gdzieś w parku, tylko dosłownie ona jak gdyby ma swoje metaforyczne znaczenie, bo te karty tak jak gdyby są stworzone, że są zielone, zielonego lasu i zaczarowane, ale co to chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć, że Pani będzie zapracowana po uszy i trzeba zwrócić uwagę, że to też może wzmagać jak gdyby napięcie, a je, jakieś tam, bo brak czasu na wszystko. Trzeba szukać, trzeba szukać dróg spokoju, do porozumienia, bo jak mówimy trzecich, bo trzecich może próbować zdestabilizować Waszą relację. I solą wokół bliźnich i bardzo wszystkim zależy, żeby, żeby swoje trzy grosze wtrącać, więc może to jakby być taki czas, kiedy będzie to dla was próba dla znajdowania pogody ducha, wspólnego języka i wyrozumiałości dla obu partnerów. Jak przejdziecie tą próbę ogniową, to wyjdziecie z tego tylko mocniejsi. Rada od kart jest taka, żeby właśnie nie destabilizować, nie słuchać, jak to mówi, osób trzecich, tylko słuchać partnera przede wszystkim, tak to powiem. Taki chrzest bojowy, jak to się mówi, czyli co nas nie zabije, to nas wzmocni. Tak, tak te karty, tak powiem. I pan może mieć jakąś tajemnicę, albo też być bardziej zakryty przed panią tego w tym lipcu, ale to też może chodzić o to, ale on po prostu jest taki, który, osobą, która nie lubi uzewnętrzniać mocno Wszystkiego trzeba tak jakby wyciągać z niego, wydłubywać, o co chodzi. Więc tutaj też takie zakrycie emocjonalne się pokazuje. No i taka próba egzamin dojrzałości na dojrzałość waszego związku, czyli przechodzimy ciut jakby trudniejszy, zapracowany okres, jeszcze się wtrącają i teraz jak gdyby uczymy się pięknie odbywać, wszystko będzie dobrze. Jak zaczynamy słuchać o osób trzecich, to psuje tą relację. Więc tak jakby ostrożnie i z czuciem w tym lipcu. Muszę wiesz, i ja muszę zapytać mojego partnera, czy mnie widać. Jest więc ja Państwo wróżę na chwilę z i po prostu dopytam, czy widać, czy słychać mojego partnera i dać. Okej. Dobrze. Tutaj z cienia miałam komputer, że mnie nie ja myślę, że zmienię, drodzy Państwo, też tak jakby tego internetu, bo dla mnie